Rafał, może przejdźmy jeszcze do Takefuna.
Nie wiadomo, okej. Pozdrawiam Adriana.
Słuchaj, ty masz teraz też taki content, że właśnie często komentujesz różne sprawy w internecie i chcielibyśmy poznać też twoje zdanie właśnie a propos tej afery.
Znaczy przede wszystkim to dzięki wszystkim za miłe przywitanie. Czuję się trochę jak w szkole, taki pomijany, ale trudno.
Siema, Rafciu.
Jakie mam zdanie w tej kwestii? Paradoksalnie to ten film, który nagrał Zabielski, patrząc na jego twórczość w internecie, to chyba najbardziej ambitny film. Co raczej nie świadczy o nim najlepiej, no ale to trudno, nie? Natomiast no nigdy nie jest w porządku, kiedy robisz coś wbrew ludziom wokół siebie. Ja starałbym się nie nagrywać kogoś w tak stresującej czy intymnej sytuacji. Ale mam w tej kwestii podejście też dosyć takie specyficzne, bo ja uważam, że intymność jest czymś, co powinno zostać jednak tajemnicą i sam wybierasz, komu tą intymność udostępniasz. No ja takie zachowania potępiam, no ale co mogę więcej powiedzieć? Dla mnie jest to dziwne i wydaje mi się, że dziewczyna też postąpiła dziwnie, nie kierując żadnego wniosku do sądu.